Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Rokcia, no a dzisiaj przychodzę do Was z ostatnim materiałem w tym roku na moim kanale. Także doszłam do wniosku, że najlepszym materiałem na to będzie podsumowanie moich top pięciu najlepszych paczek właśnie w tym roku. Nie będzie to tylko FIFA dwadzieścia, ale również FIFA dziewiętnaście. Koniecznie dajcie znać, co Wam najlepszego udało się wypakować właśnie w tym roku. Mam nadzieję, że ikony trafiliście nie tylko w paczkach z ikoną, ale również w jakiejś, nie wiem, srebrnej paczce. Czy to jest możliwe? Podobno tak, także mam nadzieję, że szczęście Wam dopisało. Tymczasem z racji, że jest to już ostatni materiał w tym roku, chciałem Wam życzyć oczywiście wszystkiego najlepszego w nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym roku. Mam nadzieję, że szczęście Wam dopiszę w paczkach i nie tylko w paczkach, że będziecie wbijać najlepsze rangi elity, a nawet top sto. Tego Wam oczywiście życzę, ale pamiętajcie, że nie tylko Fifą człowiek żyje, także oczywiście zdrówka, szczęścia, spełnienia wszystkich marzeń i czego sobie oczywiście tylko życzycie właśnie w nadchodzącym roku. No i chciałam Wam jeszcze bardzo serdecznie podziękować za to, że jesteście ze mną, bo jak widzicie, jest nas dwadzieścia osiem tysięcy dziewięćset osób, może do końca tego roku uda się wbić dwadzieścia dziewięć tysięcy subskrypcji. No a oczywiście cel na przyszły rok no to pięćdziesiąt tysięcy. Mam nadzieję, że uda mi się to spełnić, zrobię wszystko, żeby Wam moje materiały się podobały, no i żebyście ze mną zostali jak najdłużej. Dziękuję Wam, że jesteście. Tymczasem ja już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania.
You. Friends can break your heart too, and I'm always tired, but never of you.
No i czas na ostatnią paczkę w tym pack openingu, paczka za pięćdziesiąt tysięcy, no i zobaczymy, czy zakończymy to bardzo dobrze, czy nie. W ogóle dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć też w moim wykonaniu S B C hybrydy ligowej i Ligi Narodów, ale tymczasem już zobaczmy, co tutaj będzie w środku. Mam nadzieję, że będzie walkout. I to chyba będzie walkout, tak mi się wydaje, bo jedno światełko na górze mrygnął. Aubameyang. Ja nie mam pytań, co tu się właśnie stało. dziewięćdziesiąt cztery tempa, osiemdziesiąt pięć strzałów. Dziękuję. Dobra, prawdę mówiąc, nie mam pojęcia, ile Aubameyang kosztuje i zobaczmy, co jeszcze w środku oprócz tej karty, bo wiadomo, jeszcze coś ciekawego może być tutaj w środku. Dobra, w środku jest nieco gorzej, ale przede wszystkim zobaczmy, ile kosztuje Aubameyang.
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up.
trzysta tysięcy.
Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up.
Także lecimy z ostatnią paczką na tym koncie z Totsem Serie A, no i zobaczmy, co będzie tutaj ciekawego. Ciągle liczę, że jednak uda mi się trafić Cristiano Ronaldo. Serio, mam taką nadzieję. Ale sprawdźmy. Tak blisko, ale dobra, myślę, że i tak Cancelo naprawdę jest mega kartą, jak na Totsy Serie A. Wydaje mi się, że to jest druga co do najlepszych kart, no bo oczywiście Cristiano Ronaldo, także udało mi się trafić Cancelo, było blisko Ronaldo, ale jeszcze paczki z Totsami Serie A przed nami.
Kolejna za dwadzieścia pięć tysięcy. Czy idę na kawę? Nie, <laughs> nie idę. O, kolejny walkout, dobra. Zobaczmy, co tutaj będzie. Co jest grane? Co? Ikona? Puyol w paczce! Co się stało właśnie? What? Zobaczymy, jak będzie mi się grało nim właśnie w Champions i zobaczmy, co jeszcze oprócz Mbappé właśnie w tej paczce. Prawda, Leo Messi to nie jest, ale jak najbardziej myślę, że nie ma co narzekać. Jeszcze Skriniar walkoutem właśnie w tej paczce. Zobaczmy, ile Mbappé kosztuje. No i teraz nadszedł czas na moją najlepszą złotą kartę w FIFA dziewiętnaście. Do klubu wysyłamy na razie Messiego, ok? A. To była paczka niewymienna. A tymczasem ja zrobiłam paczkę z gwarantowaną ikoną. Będzie to wersja Baby, Middle albo oczywiście Prime. Oczywiście tu będzie w środku Nazario Prime, więc do tego nie mam wątpliwości. No i otwieramy. Zobaczmy, czy faktycznie tak będzie. Paczka w ciemno, zobaczymy, co pisze czat. Oni już piszą, że na kata, wiecie, paczka się jeszcze nie otworzyła, oni już wiedzą. I zobaczmy, co w środku. Po tej paczce robimy jeszcze jedną, także jakby coś, jeszcze jedna paczka się pojawi. I co wy tutaj piszecie? W ogóle tyle jest komentarzy, że nie mam pojęcia, co tam może być ciekawego, ale nie wiem czemu, większość was pisze Klose. Obawiam się, że jednak mogę wiedzieć czemu, ale dobra, zobaczmy, kto w środku. Naprawdę mam nadzieję, że tu będzie coś, no chociaż grywalnego, dobra, chociaż grywalnego, także co, myślę, że nie ma co przedłużać. Otwieramy tą paczkę, no i zobaczmy, zobaczmy, co tutaj trafimy. Jak będzie flaga na przykład Holandii, będzie bardzo dobrze. Jak będzie flaga Brazylii, to już w ogóle świetnie, ale zobaczmy oczywiście e, animacja ikon.
Także myślę, że nie ma co przedłużać, otwieramy tą paczkę, no i zobaczymy, co będzie, żeby tylko to nie był e, ani Okocha, ani Nakata, ani Litmanen. Z reszty powinnam być raczej zadowolona, no i zobaczmy. Co tutaj Anglia, to już nie może być dobrze. Napastnik. Myślałam, że Esio może Ferdynand, a kto to będzie? <clears throat> Czemu ja mam takiego pecha od tych paczek? Powiedzcie mi dlaczego. Jak nie Nakata, to Owen. A ile Owen w ogóle kosztuje?
Widziałem szczęście, dotknąłem gwiazd, miałem swoją przestrzeń, pokonałem strach.